Cześć, dzisiaj zapoznam Cię z pięcioma wyrażeniami z przyimkiem a. Zanim jednak poznasz te nowe wyrażenia, chciałbym, żebyśmy powtórzyli, po co używać przyimka a w języku hiszpańskim. Do jego najważniejszych funkcji należy między innymi wskazywanie celu naszej wędrówki. Esta semana voy a Barcelona. W tym tygodniu jadę do Barcelony. Również pojawia się w zdaniach, w których występuje dopełnienie dalsze, czyli w zdaniach, w których pojawia się osoba, która odpowiada na pytanie komu, czemu. Na przykład, gdy chcemy w zdaniach z czasownikiem gustar powiedzieć, komu się coś podoba, jeżeli chcemy użyć jego imienia, to musimy przed tą osobą, której się coś podoba, postawić przyimek a. A Juan le gusta el fútbol. Również przyimek a będziemy używać w zdaniach, gdzie mamy do czynienia z dopełnieniem bliższym. Słuchaj, nie musisz oczywiście pamiętać, dopełnienie bliższe, dalsze, nie wszystkim się przydają takie terminy. Ale w każdym razie, jeżeli osoba, która pojawia się w zdaniu, jest odpowiedzią na pytanie kogo co, to wtedy też przed nią umieszczamy przyimek a. No veo a los niños. Nie widzę dzieci. Oczywiście jednym z najbardziej podstawowych zastosowań przyimka a to mówienie o godzinie. Empezamos a las seis. Zaczynamy o szóstej. Ale są takie wyrażenia z przyimkiem a, których nie możemy do końca wyjaśnić, dlaczego tak jest, dlaczego tam pojawia się przyimek a. Nie mamy tam ani do czynienia z pytaniem komu czemu, ani kogo co osobowym, ani nie mamy tam godziny, a jednak a się pojawia. I dzisiaj poznasz pięć takich wyrażeń. A la hora prevista. Tutaj akurat uzasadnienie jest proste. Skoro a mówi o godzinie, o której coś się wydarza, dlatego a la hora prevista, czyli o przewidzianej godzinie, o przewidzianej porze, właśnie wykorzystuje ten przyimek. Estaremos en Madrid a la hora prevista. Będziemy w Madrycie o przewidzianej godzinie. A escondidas, po kryjomu. Esconderse to jest ukrywać się, natomiast a escondidas to po kryjomu. A los catorce años fumaba a escondidas. W wieku czternastu lat paliłem po kryjomu.
A pie, pieszo. Myślę, że bardzo jest możliwe, że znasz. No quiero ir en bici, prefiero ir a pie. Nie chcę jechać na rowerze, wolę iść pieszo. Al aire libre, na wolnym powietrzu, na świeżym powietrzu, na zewnątrz, poza domem. Hay muchos beneficios de jugar al aire libre. Jest wiele zalet zabawy na świeżym powietrzu. A oscuras. A oscuras, po ciemku. La oscuridad to ciemność, natomiast a oscuras po ciemku. Leer a oscuras no te va a dejar ciego, pero cansa mucho la vista. Czytanie po ciemku nie sprawi, że oślepniesz, ale bardzo męczy wzrok. Dziękuję za Twoje uczestnictwo w dzisiejszej lekcji. Pamiętaj o tym, żeby subskrybować kanał, jeżeli chcesz widzieć mnie częściej. Dzięki wielkie i do zobaczenia. Hasta luego.